Siemanko, jest to odcinek kończący sezon pierwszy serii Jestem Freekilem, więc wbijmy tak tysiąc pięćset łapek w górę. Jeżeli będzie tysiąc pięćset łapek w górę, zrobię wam giveawaya, o którym powiem więcej na filmiku. Siemanko, witam was w serii Jestem Freekilem. Tak jak powiedziałem wcześniej, jest to odcinek kończący ten sezon. Oczywiście uprzedzam wszystkie, wszystkie pytania. Będzie, będzie następny, tylko, tylko poczekam oczywiście na nową edycję, bo teraz ten sezon rozpoczął się tak w sumie w środku edycji, już nawet pod koniec, a następny chcę rozpocząć od samego, samego początku. Dobra, no co wam chciałem w tym odcinku pokazać? Yy, oprowadziłbym was trochę po bazie, yy, oprowadzę was. Nic się w sumie tutaj dużego nie zmieniło, ale jak kogoś interesuje, yy, no to macie, macie tutaj. Yy, co tutaj, yy, znaczy jak, jak nasza baza wygląda. No to jest eleganckie, tu mi się podoba to miejsce. Dobra, schodzimy sobie na dół. Ciekawe, mamy zejście w sumie. Okej. No i ja tak schodzę, ja tak schodzę. Tutaj są jakieś pokoje. No, pogrifowane jest trochę, yy, trochę, no, no tak troszeczkę jest pogrifowane, bo już w sumie nikt nie gra, każdy, każdy jakoś zapomniał. No i takie, takie tutaj bezużyteczne pomieszczenie, nic tutaj nie ma. No i tutaj te pokoje. To tak, yy, teraz sobie może polecę na spawna, żeby tepnąć się w losowe miejsce i zrobić wam giveawaya, bo jak też mów, powtarzałem wcześniej, mówiłem, jeżeli będzie tysiąc pięćset łapek w górę, dam wam tutaj wszystko, co mam. pięć mega creamów, tutaj sześć perełek, będzie jakieś pięć dwójeczki, sety, tutaj są dwie, jest cztery dwa, to jest pięć trzy jeden, jeszcze cztery bloki złota, no magma creamy, no w sumie, o i dwie buteleczki, dwie buteleczki też mam, no w sumie yy, nic yy, nie, nie jest za dużo, ale, ale zawsze coś. Dobra, ja sobie polecę teraz na spawna. Poszukam sobie, yy, poszukam sobie klucza do tej skrzynki, zrobię wam case opening jednej skrzynki. Może coś poleci, może jakaś kosa, nie wiem, nie wiem, zobaczymy. A potem zobaczycie już w dalszej części filmiku losowe jakieś ciekawe momenty, które spotkały mnie na tej, na tej edycji, no, których jeszcze nie widzieliście. Dobra, to ja lecę na spawna i widzimy, widzimy się, jak kupię klucz.
Dobra, jestem już na spawnie, szukam teraz losowego przycisku. Tutaj jest. Dobra. Wszedłem, wytepałem się gdzieś. Nie wiem, nie wiem gdzie jestem. Kordy, kordy tutaj. Skrzyneczki znajdziecie w opisie, jak wbiję pięćset lajków. No, wrzucę, wrzucę, jak, jak będzie to. Kurwa, jeszcze perełkę wyrzuciłem. Ja pizgam. Już, już tego nie kobluję. Widzicie, macie jedną perełkę mniej przeze mnie. Jest bieda. Będzie biednie. Endera mam? Mam Endera, żeby, żeby włożyć. Wy, wyjąć znaczy itemy. Nie udało mi się kupić yy, klucza do skrzynki. Dam tą skrzynkę wam, może, może ktoś z was będzie chciał zrobić case opening. No myślę, że tu powinno być Gites. Dajemy tutaj. O, to, to nie ta skrzyneczka. Dajemy tutaj o. I wrzucamy seciki. Refhile. Tutaj Endera damy. Dwie buteleczki. No to grubo będzie dwie buteleczki. Yy, tutaj secik. Tu, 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 tu. O kurde, będę musiał chyba jeszcze jedną skrzynkę walnąć. A nie mam drewna. I to jest problem. Nie no, kilofa wam nie dam. Ten łuczek wam dam, to wam dam. No i to wszystko w sumie, nie? Nie wiem, czy diaksy. Diaksów będzie, czy diaksy chcecie? W sumie za slime bole. Dobra. Co sobie schowam resztę. Dobra. A jeszcze seci, seci, seta mam na sobie. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Drewna nie mam. Dobra. No nie mam co zrobić. Wyjmę tego seta, jakiegoś tam mam świeżego chociaż. Będziecie mieli naprawiony. Ej. Dobra. Tego seta nie wiem. Schowam sobie albo założę. Okej, dobra. Kordy podam na tysiąc pięćset łapek w górę. Zapraszam Was do obejrzenia tych momentów. Losowych, znaczy nie losowych, momentów, ciekawych momentów z edycji. No i dzięki Wam za to, że oglądaliście ten sezon. Jestem Freekilem. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym. Trzymajcie się i cześć.
Kurwa. Knokaj mnie. A nie masz ręczek.
Mam.
<laughs> Zombiak mnie zdedał, trzy serca, on mnie zepchnął stąd, czaisz?
Co? No, domyśliłem się. Kurwa, ale dojazd ma! <laughs> O luju! On jest na koksie.
Nice!
Nice!
Ale knop!
Knok? Czy nie masz?
A.
Ale grubas, co?
<laughs> Kur...
<gasps> Do beczki! Sypłem w beczce. On też zdedał chyba. Nice!
Ta.
Weź tam itemy zbieraj. W tej beczce.